Nasz diament całkiem gotów już, w cieśninach nie ma kry. Na kei piękne panny stoją, w oczach błyszczą łzy. Kapitan w niebo wlepia wzrok, ruszamy lada dzień. Ruszamy tam, gdzie słońca blask nie gasi nocy cień. A więc krzyczą, odwagę w sercu miej, wielorybów cielska groźne są, lecz dostaniemy je. A więc krzyczą, odwagę w sercu miej, wielorybów cielska groźne są, lecz dostaniemy je. Ej panno, po co łzy? Nic nie zatrzyma mnie, bo prędzej woda kwiat zakwitnie, niż zatrzymam się. No nie płacz, wrócę tu, nasz los nie taki zły, bo da dukatów wór za tran i wielorybie kły. A więc krzyczą, odwagę w sercu miej, wielorybów cielska groźne są, lecz dostaniemy je. A więc krzyczą.
Our boots and clothes are all in pawn. There's flame and drafty round Cape Horn. Oh, you pinks and posies, go down, your blood red roses, go down. Me dear old mother, she said to me, me dearest son, come home from sea. Oh, you pinks and posies, go down, your blood red roses, go down. It's around Cape Horn where I must go. To chase the whales through the frost and snow. Oh, your pinks and posies, go down, your blood red roses, go down. You've got your advance and the sea you'll go.
No 6-4.
To chase the whales through the frost and snow. Oh, your pinks and posies.
Druga torba jest nawigacyjnej, żeby była potrzebna. Próbuj, Stachu.
Yes, around Cape Horn I've got to go. For that is where the whalefish blow.
Idzie trochę. Nie idzie.
For your pigs and posies, go down your blood red roses, go down. It's ground you may, but go you must.
Raz, raz, szybko wijaj.
If you growl too much, your head they'll bust. For your pigs and posies, go down your blood red roses, go down. Just one more pull and that will do. For we're the boys that kick our through. For your pigs and posies, Go down your blood red roses, go down.
6-4 mówiłem, 6-5 teraz.
Ale co, znowu zakładać też? Nie, nie. Jakby każdy z Was miał taką możliwość, że przez godzinę mógł się stać takim zwierzęciem, jakim sobie wymarzy, to kim przez tą godzinę chciałby pobyć? Ja na przykład bym chciała przez godzinę być delfinem. Z jednej strony wielka przestrzeń, bo całe morze do pływania. Myślę, że jest to bardzo uczuciowe stworzenie i społeczne. I takie dobrze nastawione do świata.
Konie. O, Na pewno.
Konie. Ale wyścigowym, czy takim
No jasne, rumakiem pełnokrwistym.
Arabskim czy angielskim czarnym?
Tak. To już jest obojętne.
Na wyścigach byś gnał? Przez godzinę, tak?
Tak. Może bym dał radę.
No dałbyś, nie? Jako koń.
A ja bym by chciał zostać owczarkiem niemieckim, ponieważ są to podobno bardzo inteligentne zwierzęta. I przez to godzinę bym zobaczył, jacy ludzie mogą być idioci.
Od razu zakładasz, żebyś to zobaczył.
No przypuszczalnie tak, no.
No, ja bym zdecydowanie chciał być ptakiem. Jeszcze nie wiem jakim. Ale zdecydowanie świat z góry chciałbym zobaczyć.
Gdzie byś poleciał przez tą godzinę?
No, latałbym dookoła i oglądał wszystko. Także to chyba by było niesamowite przeżycie.
Ja myślę, że chciałabym być jakimś takim zwierzęciem afrykańskim, lwem czy tygrysem, żeby przebiec całą Afrykę i pozwiedzać, popatrzeć na inne kultury.
A ja bym chciała chyba przez godzinę być kotem.
Kotem.
Takim podwórkowym kotem. I sprawdzić, jak to jest naprawdę z tą ich niezależnością, która mnie bardzo interesuje. Czy one rzeczywiście są tak niezależne, jak się o nich mówi?
Ja bym chciał być orłem.
Orłem, dlaczego orłem?
To zawsze wysoko mierzysz, no.
To jest godło Polski.
Chciałbym szybować.
Ale to jest
Wysoko, wysoko, wysoko.
Patrzeć
na świat z góry. Pikować. Czyli zwinąć się w locie i potem gdzieś nad ziemią znowu rozpocząć. Poczuć tą prędkość, ten pęd wiatru.
A ja chciałbym być żabkiem.
A dlaczego, żabciu?
Bo mnie żona tak nazywa.
I czy rzeczywiście dałaby tobie buzi?
Tak, jak byłbym żabkiem.
Idzie wprost na obiekcie.
Grzesiu, co ty robisz? Złaź, kurde!
No chciałeś, wiesz, coś nakręcić ciekawego, to masz.
Chciałeś
Chciałeś sensację, to masz.
A, Sławek, dałeś teraz.
To wiatr? A ile było? A Tasiu, nie chcesz posterować?
Asia? Proszę, do steru tutaj.
W lewo trzeba skręcić. W lewo.